Kiedy patrzymy na małe dzieci, jak się poznają po raz pierwszy, czy to w przedszkolu, czy w szkole, na początku szkoły, to widzimy tam taką ciekawą cechę, ciekawe zachowanie. Mianowicie one zaczynają między sobą rozmawiać, komunikować się i są bardzo otwarte. Na przykład mówią, jakie mają w domu zwierzątka, jak mają na imię, dobierają się w pary, <clears throat> budują się jakieś więzi, przyjaźnie, koleżeństwa i tak dalej. Ale w tych zachowaniach widać taką prostą rzecz, że one tego chcą. Chcą rozmawiać ze sobą, pytają się o siebie, wymieniają się swoimi jakimiś zainteresowaniami, tym, co lubią, czego nie lubią, mówią, co jest w domu i tak dalej, i tak dalej. Witam wszystkich słuchaczy dobrych mediów. Pozdrawiam serdecznie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, wszystkich oglądaczy i sympatyków. Fragment Ewangelii dzisiejszej, który znamy, ponieważ mówi o 10 pannach roztropnych, nieroztropnych, niektórzy też mówią, jak wiemy, głupich i mądrych, rozsądnych. A końcówka, ostatni werset mówi właśnie sam Pan Jezus, jakże to pytam was i ja was nie znam. Znamy tę historię, bo nieraz nie słyszeliśmy w kościele albo czytaliśmy. I to jest ciekawe, że przecież dobrze wiemy, że Jezus nas zna, wie kim jesteśmy, skąd pochodzimy, zna nasze serca, nasze dusze, nasze różne osiągnięcia, nasze pragnienia i także porażki. Bo tak to wszystko wygląda, mówiąc w skrócie. Ale Bóg nas zna. A w tym fragmencie dzisiaj, w tym ostatnim wersecie Bóg mówi, Jezus mówi, ja was nie znam. Więc o co tu chodzi? Ten przykład na początku, o którym mówiłem, jeśli chodzi o małe dzieci, jak one się wzajemnie poznają, jakie mają jeszcze takich hamulców, takich obostrzeń, że tak powiem, takich jakichś mniej czy bardziej naturalnych dystansów, to pokazuje taki pewien fenomen, mianowicie natura człowieka jest tak ukształtowana, że jest otwarta na to, co jest, nazywamy sakrum, co jest absolutem, jest ponad, na to, co jest naturalne, na drugiego człowieka, na chęć poznawania siebie, poznawania świata. Tacy jesteśmy. Tylko gdzieś po drodze i mamy te wszystkie pewne różne doświadczenia i osiągnięcia, budujemy sami jakieś tam bardziej czy mniej świadomie jakieś opory, mury, dystanse i tak dalej. To są różne tego przyczyny oczywiście. Ale myślę, że warto te słowa Jezusa, który mówi, ja was nie znam, nie brać na zasadzie jakiegoś lęku czy strachu, że Bóg nas odrzuci. Tylko ja to odczytuję, że to zaproszenie do tego, że Jezus pragnie nas poznać i vice versa. I też pragnie, żebyśmy Jego poznawali. Tylko pytanie, czy tak naprawdę ja chcę Jezusa bardziej poznać. Wiarę, którą otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym, ona się później w jakiś sposób kształtuje, rozwija bardziej czy mniej.
Można często ograniczyć czy utożsamić z tradycją, z jakimiś praktykami religijnymi, jakieś eventy, spotkania, rekolekcje i tak dalej, i to wszystko jest dobre. Ale pytanie, czy za tym stoi bardzo głęboko to pragnienie, czy ja sobie to uświadamiam, że naprawdę chcę poznawać, kim jest dla mnie Jezus. Dla mnie konkretnie, osobiście, bezpośrednio. Mało tego, czy chcę, żeby Jezus mnie poznał, czy bardzo tego chcę, czy o to zabiegam, czy za tym idę, czy tego w ogóle szukam. I patrząc jeszcze raz na małe dzieci, które wiadomo, każdego dnia spotykają się czy w szkołach, w domach, na jakichś odwiedzinach, jakichś imprezach dziecięcych, to to jest właśnie taki obraz, który pokazuje, że można na co dzień wzajemnie się poznawać. Tak samo jest między Jezusem, Bogiem, a każdym z nas. Jeśli ja chcę bardziej poznać Jezusa, bardziej Boga w sensie takim osobistym, tej relacji, to też chcę, żeby On mnie poznał. A poznanie mnie przez Boga skutkuje tym, że coraz bardziej poznaję prawdę o sobie samym, która zawsze wyzwala. I dlatego potem przyjmuję postawę tych właśnie panien roztropnych, rozsądnych, które robią wszystko, żeby nie stracić tego poznawania, tej relacji, żeby ją ćwiczyć, rozwijać, żeby o nią dbać, żeby ją pielęgnować. I dlatego zadbam o wszystko, co mi pomoże w tej relacji, w tym poznawaniu Jezusa, a jednocześnie odrzucę to wszystko, czy będę odrzucał, co mi w tym przeszkadza, co mi utrudnia. I z trzeciej strony też zobaczę sam w sobie, ile we mnie jeszcze jest tych wszystkich właśnie oporów, fałszywych obrazów Boga, tego wszystkiego, co nie jest prawdą, jeśli chodzi o mnie i Jezusa. I takie podejście, ono jest oczywiście dynamiczne, rozwojowe, powoduje, że coraz bardziej znam Jezusa i coraz bardziej daje się poznać przez Jego samego. I stąd właśnie te panny roztropne, które zadbały o wszystko, nie tylko o lampy, ale też o tę oliwę, czyli patrząc tak już konkretnie, zrobiły tak, uczyniły tak, żeby być gotowym już na to ostateczne spotkanie swojego oblubieńca, ostateczne poznawanie, poznanie. Może prośmy właśnie dzisiaj, słuchając Ewangelii, kiedy będziemy na Eucharystii, bo o to trzeba też przede wszystkim prosić. To nie jest tak, że my sami siebie do końca jesteśmy zdolni no właśnie tak robić, tak czynić, żeby całkowicie czy bardziej poznać Jezusa. To jest łaska, o to trzeba prosić. Prosić, prosić i jeszcze raz prosić. A jednocześnie z drugiej strony usuwać, odsuwać to, co może przeszkadzać w takim zwykłym, codziennym, czasem mozolnym, monotonnym, tak by się wydawało, szukaniu Jezusa.
Jak nie przez Słowo Boże, czyli medytacja, to przez adorację, to przez ciszę, jak dzisiaj bardzo potrzebną, ale przede wszystkim trzeba prosić. Daj mi, Panie, poznać Ciebie, daj mi, abym poznał siebie, tak jak Ty na mnie patrzysz. To jest też zawołanie jeszcze ze starożytności, obym poznał Ciebie, obym poznał siebie, bo to prowadzi do jeszcze głębszego poznania Jezusa, głębszej relacji, a skutkiem tego jest też to, że w takich sytuacjach, w takim rozwoju, w takim poznawaniu Jezusa pozwalam Mu, żeby On usuwał ze mnie wszelki lęk, wszelkie jakieś sytuacje czy okoliczności, skutki tego wszystkiego, co powoduje, że się boję, nawet samego Boga, w takim niewłaściwym rozumieniu tego lęku przed Bogiem. Więc prośmy właśnie dzisiaj w tej właśnie Ewangelii, w tym fragmencie, żeby Jezus nam dał łaskę, pociągnął nas swoją mocą, miłością, a Jezus to uczyni, dlatego że On tego pragnie. On nie chce z nas czynić więźniów, ale chce z nami mieć więzi, czyli takich ludzi, takich osób, które będą z nimi właśnie mieć tą więź, takie połączenie na poziomie serca. Prośmy o to, żeby sam Jezus prowadził nas w tym szukaniu Jego, poznawaniu Jego, wzbudzał nas pragnienie, chęć, nawet jeśli będziemy czuć opór czy niechęć na każdy dzień. A to z pewnością oczywiście przyniesie dobre rezultaty i dobre owoce. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia, zobaczenia w następną niedzielę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.